Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drugi dzień naszego Adwentu. Mam nadzieję, że udało się Wam odnaleźć dobry sposób, aby postanowienie adwentowe było też i czasem wysiłku. A dzisiejszy nasz temat będzie dotyczył ciszy. Ciszy, ale nie takiej, która jest pustką, która niesie przygnębienie, ale taka, która pozwala nam usłyszeć samego siebie i usłyszeć nam głos Pana Boga. My żyjemy w świecie hałasu. Telefony, powiadomienia, wiadomości, praca, media, rozmowy. Jesteśmy otaczani dźwiękiem, też wiele osób, mając na przykład, będąc samymi w domu, cały czas ma włączone radio czy telewizor, aby coś grało, aby nie było ciszy. I to wszystko zaczyna nas też i wytrącać z równowagi. A jednak Bóg bardzo często mówi najciszej właśnie wtedy, kiedy robi się spokojnie. Bo z perspektywy Bożego patrzenia cisza to nie jest coś dziwnego, coś niewygodnego, ale to jest przestrzeń, w której można usłyszeć głos Pana Boga, ale odkrywamy tak naprawdę, co w nas jest. Hałas ma to do siebie, że rozprasza. Cisza ma to do siebie, że porządkuje. Hałas narzuca nam tempo i to nasze życie zaczyna przyspieszać. Natomiast cisza pozwala nam wrócić do własnego rytmu. I dzisiejsze słowo to fragment z Psalmu czterdziestego szóstego i tam mamy słowa: uspokójcie się i poznajcie, że ja jestem Bogiem. Jest to zaproszenie Pana Boga do każdego z nas, abyśmy się zatrzymali i dostrzegli, że Bóg jest tu i teraz, w tym miejscu, w tym czasie, w tej przestrzeni, w której ja jestem. Cisza ma to do siebie, że my tam nie musimy nic udowadniać, nie musimy nic mówić, nie musimy nawet nic wiedzieć, bo w ciszy wystarczy być, a to co dalej, to pozostawiamy w rękach Pana Boga. Cisza prowadzi nas do zaufania Panu Bogu. Wczoraj mówiliśmy o tym, abyśmy właśnie przygotowali się do takiego oczekiwania, taką minutę. Ja dziś zachęcam, aby to były dwie minuty ciszy, aby usiąść sobie wygodnie, zamknąć oczy, wziąć sobie spokojnie wdech, wydech, skupić się na krótkim słowie. Na przykład weźmy sobie, o właśnie, weźmy sobie Pismo Święte do ręki, zerknijmy, czy wszystko w naszym życiu było dobrze i spróbujmy skonfrontować to z tym słowem, krótkim zdaniem, które może jest naszym ulubionym fragmentem, które może znajdziemy, czy może też wynika z liturgii dnia.
Skupmy się na może konkretnym słowie. Na przykład otwieramy Księgę Psalmów. Pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. Słowo pokój. A może to z tego dzisiejszego fragmentu. Uspokójcie się i poznajcie, że ja jestem Bogiem. Jestem Bogiem. Odnośnie tego, jak wygląda moja relacja z Panem Bogiem. A może po prostu, Panie, zdając sobie sprawę, że jest u mnie tak źle, że potrzebuję ratunku. Zobaczmy, jak wiele może nawet ta jedna, dwie minuty ciszy w nas dokonać. I choć nawet może wydaje się to trudne, to może doświadczymy tego, daj Boże, jakie owoce cisza niesie nam. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam też jutro. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.